Cześć, mam dzisiaj kołeczka z Dogefuta, więc lecimy sobie SBC ligowy, więc tak czy siak sądzę, że to jest bardzo spoko SBC. No i zrobimy sobie jakie SBC. Sądzę, że najłatwiej będzie nam zrobić SBC. Są to przeróżne ligi. Ale sądzę, że Jean-Paul Boutis z pierwszej ligi niemieckiej będzie najłatwiejszy. Zaczniemy sobie od najprostszego zespołu, czyli Bayernu. Więc tak czy siak. Powtórki, kraj, nie kraj, liga. Liga. Nie mam żadnej. A ogólnie. Czy jakieś powtórki z Bundesligi? To jest pytanie. Mam parę. Dobra, no to klaps, ale nie, Boże, bo nie, Boże, posrałem się. Bayern musi minimum 6 zawodników, no dobra. Każdy Bundesliga minimum 11, czyli nie trzeba w sumie każdego. No to możemy dać takie ufta. I możemy tutaj dać sobie jakby Klaus i możemy sobie dać tutaj Gilwiałgiego, bo to będzie full zgranie. Bo tak, będzie zielony link. I teraz możemy dawać już sobie, już możemy usunąć te powtórki. No i dajemy sobie z Bayernu. No może jakaś, zobaczymy. Damy sobie oczywiście SPO. Usuniemy i damy sobie klub Bayern München. No i uwaga. Taki Toli sobie się przydał dać. Okej, tutaj Urlaj oczywiście. Tutaj Pavard. Tutaj. Tu mogę poświęcić Hernandeza. Tu mogę poświęcić Davisa. Czekaj, przesunę sobie logo. I już mam 5 zawodników z Bayernu, więc w sumie jeszcze tylko jeden nie poświęcę. Ale z ataku no tylko lewego. To jest śmieszne. No to no kogoś z oś o. No to oś o jakiś, no dobra, to niech będzie Boateng. No i mam już w sumie cały w sumie składzik, więc okej, to się łatwo robi. No tutaj damy sobie byle jakie karty, żeby chociaż zgranie było Wilf. A na atak dam sobie Malone. I w ten sposób, chociaż w sumie nie będę marnować byle jakich kart, bo jeszcze później mi źle się mi uda. Nie zrobię tych wszystkich SBC. Oczywiście całego nie zrobię dzisiaj, ale parę przydałby się to. Pascal Köpke, bardzo jestem fanatykiem tego zawodnika, bardzo go lubię. 108 skład, jest tak jak powinno być, więc uwaga. Zrobiliśmy pierwsze SBC, teraz zrobimy sobie Borussia Dortmund. Więc dwa takie najprostsze kluby, tak sądzę. Borussia Dortmund Hits. Ok. Akanji Manuel. Manuel, pamiętajcie, że to nie jest Emanuel, tylko Manuel Akanji. Baliedri, Dahoud. Z szpicy mam tylko Alcacera. A ogólnie, no mam Hazarda, chociaż nie, bo to jest, Boże, Sancho chciałem kliknąć. Sancho, Sancho, gdzie jest pan Sancho? Klasyczna wersja oczywiście.
Więc zobaczymy. Dobra, jest Sancho i tu. I też mam pełną Borussię. Nie. 11! O kurde, czyli to jest różnica, dobra. No to musimy zrobić sobie cały skład z Borussii. Chcąc, nie chcąc. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Tutaj dam sobie na SP powiedzmy Larsena. Też nie, bo to nie będzie full zgrania wtedy. A nie, jest Guerreiro, no to luz. Okej, tu zamiast dodam Esiena, bo to w sumie jest ta sama pozycja. Tu oczywiście Götze. I jeszcze zostało nam dwóch zawodników, więc tutaj Brandt i SPD. Nie no, Hummelsa nie powiem, wszystko nie poświęcę, ale Smelcera jak najbardziej, więc chyba tyle. Już powinno być, dokładnie jest. I mam już drugie SBC zrobione. Zrobimy coś z takich z prostszych klubów, no to Fortuna Düsseldorf, to, skoro jest taka mała nagroda, to raczej będzie prosto. Dokładnie. Trzeba nie 11, zwariowaliście. Ile w ogóle mam graczy z Fortuny Düsseldorf? Może spróbujemy. Może spróbujemy, uwaga. Nie z tego, tylko z Fortuny Düsseldorf. 12, więc teoretycznie jak kogoś upcham, to będzie. Na każdej pozycji muszę upchać, dobra, więc muszę przepalić wszystkie karty. Nuchu. Ayhan, no to się jeszcze potrafi, bo mam bardzo dużo paczek. Może jeszcze sobie na koniec odcinka otworzymy. Morales. Tutaj. Tutaj będzie Baker. A jak coś, to jeszcze kupimy sobie zawodnika, tak logiczne. Contento. No, strasznie mam dużo tych PO, XD. PP, nie, mam jednak PP, dobrze, Bechler. Tylko żeby się zmieścił w ratingu XD. Jezus, LO, no to Gielesman, ale nie, ja ich nie upcham. Ja ich nie upcham, chociaż zgranie, bo zgranie trzeba mieć 100. Ja pierdzielę, ja tego nie upcham na 100. Nie, 69, ale zgranie było 70, nie, dobra, 75, cholera jasna. Hennings jest ile? 71. Nie, 85. Jezus, 85, a musi być 95, Jezus. Czy mi się uda? Hello darkness, my old friend. I come the darkness you again. No nie, a to nic nie da, to tylko pogorsza sytuację. Ejeju. Zrobimy sobie Fortuna Düsseldorf. Widzicie, kończy się miejsce w pamięci, więc umieram troszeczkę. Ale okej. Wiecie co? Zrobimy sobie inne. Mainz. Z Mainz miałem więcej. Albo zrobimy sobie z Frankfurta. Frankfurta miałem bardzo dużo, ile widziałem. Ja nie zaczynałem tych SBC jak coś. Dobra, spierdzielaj. 4 SBC sądzę, że będziemy mieć w tym odcinku. Odcinek też nie będzie zbyt długi, też nie będzie zbyt krótki.
Indikia, Gehe, Gere, Geger, Geger, coś tam, Hinderger. Może tak to się czyta, oby tak. Griezmann, przepalę sobie <laughs> chyba wszystkie karty, jakie będę mógł, bo tu bardzo na każdej pozycji, w zasadzie każdego mam. Pedale sobie przełożymy. Czy tu każdy musi być z Eintrachtu? Tak, 11 ma być. Raczej w zgraniu się zmieścimy na easy. Kostić. Albo w sumie skończymy sobie na Frankfurcie i będzie spoczko odcinek. Bo takie odcinki też są i według mnie są bardzo spoko. Ja bardzo lubię nagrywać Dogefuta, bardzo lubię grać w Dogefuta, bardzo świetna gra. Zmienili troszeczkę animację paczki, ale i tak jest według mnie całkiem spoko. No i dobra, zrobimy sobie oczywiście. I cóż, to chyba byłoby tyle z tego odcinka. Teraz sobie potwieramy te paczuszki i sądzę, że odcinek tak z SBC ligowych całkiem nieźle wyszedł. No jak widzicie, dużo tych paczek, więc może na zakończenie sobie jakieś paczuszki właśnie otworzymy. I uwaga. No może Ramos będzie. Nie, to wiecie co, bardzo dużo jest tych paczek, więc otworzę tylko te najlepsze, 85. To jest całkiem dobry rezultat, bo Costa 83 paczki. Rzadko mi przychodzi z tej paczki, więc otworzyłem sobie jedną, jedyną 85 plus paczkę. Wygrywałem turnieje, odpadałem w finale turniejów. Niektóre paczki otwierałem od razu po turniejach, niektóre nie. Niektóre mi się zostało, no między innymi teraz trafiłam u kogo? Insigne i ona 87? Tak, 87. To był tyle z tego odcinka, takie trzy ligowe SBC. Może jeszcze zrobię jakiś odcinek z ligowych SBC, bo się bardzo je przyjemnie robi. Jeszcze sobie obejrzę, odbiorę dzisiejszą nagrodę. Więc cóż, to byłoby tyle z tego odcinka i cześć!